Siemano widzowie, witam was w pierwszym odcinku Minecraft From The Fog. Właśnie tworzę świat y, na nowo. Teraz mam losowego seeda i tak dalej. Nie będę się teleportował do wiosek. Y, tylko wezmę sobie dwa ułatwienia. Wezmę sobie lunetę i wezmę sobie takie coś, że mam nieskończoność po prostu widzenia w ciemności. Bo ja się boję ciemności. Y, subskrybujcie kanał i to jest nowa wersja Minecraft From The Fog. Y, to znaczy, że nie kontynuuję poprzedniej, tylko teraz będzie nowa. Więc subskrybujcie kanał. Yy, no, nam się już załaduje zaraz. Mamy sześćdziesiąt, siedemdziesiąt procent już. Yy, no, no i no, no to zaraz lecimy, nie? Bo jednak chciałbym ponagrywać to. Dobrze. A więc tak. Wpiszmy sobie Game Mode Creative. Chwila. Mm. To było na zbroi, nie? Tutaj. Cyk. Noktowizja ciągła. I co tu jeszcze było? Czekaj, co to jest? Gain speed on kill. Gain H P. Gain strength. Strength. Dobra. Więc mamy... Już się zrespiliśmy przy strukturze. Więc mamy, widzowie. A, jeszcze tak. Oczywiście, że luneta. Nie od teraz. Lecimy tylko na survival. Zwiedzimy sobie nową. Tutaj nową strukturę. Albo nie. O Boże. Muzyka taka głośna, że się boję. Koniec, co to jest za struktura? Nie znam tej struktury, ale chyba w tej strukturze yy, nie ma takiego czegoś jak nagrody, skarby i łup. Dobra. No to lecimy sobie. Tylko czekaj, bo to... Mm, muzyka, dźwięk. Muzykę trochę ściszymy. Dobra. Może być, może być. Generalnie mam spawna, więc jestem przy spawnie i jestem bezpieczny całkiem. No. No i tyle. Tyle co powiem. Jak się przestraszyłem, nie? Nie lubię takich dźwięków. Dobra. Mm. Chodźmy sobie. A z czego mogę zrobić patyki, czy co?
Nie. To jakieś dziwne korzenie, które nic nie dają. Fi, chyba że? Nie. Dobrze. Zatem bizony. Nie. Dźwięk jak w poprzedniej edycji. Ale tym razem... Co to było? A to bizon, dobrze. Już widzę, że Minecraft zaczyna szaleć. Trzy. Co wy na to? Zrobimy sobie deski, cyk, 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 cyk. No. No i prawidłowo. To ten głupi autojump, nie? Dobra, to może pójdziemy sobie poszukać wioski. A właśnie, księga mobów. Co my tutaj mamy w ogóle za kamienny jakiś pancernik? Czerw? O Boże. O! Przez samą rzeczywistość. Aha. Przebijanie się przez samą rzeczywistość. Dobra, mm, posprawdzamy sobie to później. Nie? Teraz generalnie skupmy się na znalezieniu właśnie tego. Właśnie o to mi chodziło. O owieczki. Robimy łóżko. Pięknie. Mamy spawn pointa. Yy, muzyka całkiem git. Tylko zaraz, zaraz będzie cicho, nie? Nie, dobra. W ogóle dawno tej muzyki nie słyszałem, nie? Dobrze. Dźwięki jak dźwięki. Dobra, epoka kamienia bez trudu.
Dobra. Sobie powiem wam, że jest dobrze. Nie boję się. Na razie. Oczywiście na razie nie boję się. Tylko człowieku, weź ścisz tą głupią muzykę, bo to już denerwuje. Nie wiem, czy to w ogóle się ścisza. Dobra, wejdź tam. Mamy już mieczyk. Więc przynajmniej coś do obrony. Nie z drewna. Tego dźwięku to ja nie słyszałem. Dobrze. Dobra, może, może, może w sumie chodźmy sobie gdzieś. Chodźmy sobie, nie wiem. Szukajmy po prostu wioski, nie? Bo jakby mam pewną obawę, że że tu... Jezus. Ej, co to? His wife eyes pierced of my soul. The sacrifice was not enough. He's still out of there. Watching me. Kto? Kto jest? Herobrine? Mamy krew. Nie raz tą krew. Dobra, ja mam plan, żebyśmy stąd sobie poszli. Tylko chwilę. His white eyes. Czyli Herobrine ma białe oczy. Pierce my soul. Przebiły moją duszę? Czy co? The sacrifice was not enough. Poświęcenie nie było wystarczające. On nadal... Mm, z tego, jak oglądałem innych youtuberów, jak to nagrywali, po zabiciu Herobrine'a była dusza Herobrine'a. Jeszcze. Ja nie wiem, czy to o to chodzi, czy o coś innego. Zimna woda. W ogóle to odbijanie i tak dalej, to jest takie realistyczne. Dobra. Dopóki się tutaj nie uspokoi.
Dobra. Tutaj Goatmana nie powinniśmy spotkać, ale... Już się bałem, że to Goatman, Boże. Boże, święty. No widzowie. Las Herobrine'a. Ok. Nieźle. E, tutaj nie wchodzimy. Nie ma mowy o wchodzeniu tutaj, bo... Dobra, wiecie co, widzowie? Ja wam pokażę, czemu tutaj nie wchodzić. Możecie mi nie uwierzyć. Proszę spojrzeć. Ej. Ej, nie podoba mi się, bo tu normalnie... O. No. Teraz mi się podoba. Bo gaśnie po prostu. No jeszcze to. No generalnie takie rzeczy się dzieją po wejściu dotąd, więc ja nic nie wziąłem i mnie tu nie było po prostu. Nie? Żeby było. Ale widzowie, weźmy sobie, wstawmy tutaj spawn pointa, co? W każdym razie, żeby nie było za daleko. Przez, przez to, co ja zrobiłem, on się dzień wydłużył, no ale dobra. Dwa creepery. Shopy. Tak jak mówiłem, lubią być nawiedzane przez Herobrine'a. Yy, tego lasu nie niszczymy, widzowie. O! Grób. Grób możemy. Czaszka szkieleta, fajnie. Zacząłem się bać tego. Struktura, struktura. O, to jest większy cmentarz, to kolejny achievement będzie. Ja już takie na kreatywie miałem. Find the bigger grave? Czy coś? A, bo to róża. Ej, nie ma? Nie chciałem tego kliknąć. Nie chciałem tego kliknąć. O nie, jeszcze się laguje.
Sobie przyrzekam, nie chciałem tego kliknąć. Nie chciałem. Naprawdę. Nie chciałem. Przypadkowo na tą popytkę nastąpnąłem. No i znowu dzień się wydłużył. Już się przestraszyłem. Dobra, mamy kolejny liścik. Everyone I look, I see his eyes. I am so scared. Turning pale. Co to jest pale? Help. I see his eyes. Czyli znowu o Hero... Znowu o Herobrine. Dobra, ustawimy sobie tutaj spawn pointa. I weźmy ten piecyk. To się może przydać. Dobrze, czyli chyba idziemy w dobrym kierunku, albo po prostu tak nam się struktury specjalnie yy, tworzą. Żebyśmy sobie ogarnęli tą fabułę gry. Czegoś tak. Idziemy dalej. Czekaj. Aktywność człowieka. Działalność człowieka. Ta, cmentarz. Um, ale my do tego cmentarza nie idziemy, bo to jest ten większy cmentarz, przez który się przestraszyłem. Więc po prostu... Są kolibry? Czy co to? Tam coś jest jeszcze. Idziemy. Tam, gdzie jest coś jeszcze. O nie, Goatman. Goatman, widzowie. Tam jest ognisko. Musimy tam dojść. Herobrine. I tu Goatman. I się widzę, tam jest Goatman. Tam jest Goatman. Kurde, no ten Goatman mnie straszy. Goatman tam jest. Idziemy do ogniska. Nie damy się żadnemu Goatmanowi. Nie ma, nie ma Goatmana. O, bo on się tam nie zrespił.
Yy, właśnie, widzowie, Goatmana się tak łatwo nie da rozwalić. Yy, zrespiłem kilkunastu szkieletów, yy, golemów i oni nie dali mu rady bardzo szybko. Uwierzcie mi. Dobra, mamy ognicho, czyli mamy dobry trop, nie? Herobrine się stepnął. My idziemy dalej, tam jest kolejna strukturka. Nie, to nie jest struktura. Nie. Jak są takie zawieszenia w grze, to znaczy, że Herobrine się tepa, albo coś gorszego. O, skrzynia. Dobry trop. Kolejne. Day five is going pretty well. I have been working night and day gathering materials for my house. I saw someone in the forest while I was out, but it was probably just one of the local. Nie. I could not find them later though. Oh well. Widzowie, to był Goatman. Goatmana ten ziomek spotkał. Tak samo spotkam. Albo Wendigo. Dobra, strukturka. Ale gościu się odstawił. Dobra, widzę, idziemy okrężną drogą, bo przez wodę najgorzej. Przy okazji spawn pointa sobie walniemy. Ja będę z takiego wstępu, widzę, robił spawn pointa, nie? Bo... Dobra, jeszcze się wspomogę jednym. Na dwanaście sekund saturacja. Co? Już nie? Jak widzę coś kolejnego. Przy takich odgłosach łatwo, nie łatwo, tylko najrozsądniej jest zrobić takie coś. Dobra, ziomuś. Y... Mm-hmm. Podziękuję takiej pogodzie. O nie. O nie. Goatman. Widzicie, widzowie, Goatman chciał mnie nawiedzić w deszczu, nie udało mu się. Co ty jesz, człowieku? Co ty odwalasz? A, bo Goatman idzie za mną, jak się nie gapię.
Ech. Dobra, zabij mnie. Aha. Dobrze. Nie idzie. Dobra, widzowie, podarujemy sobie tą strukturkę. Wiem, że to jest chore, ale lecimy przez wodę. Dobra, widzowie. Mm. Przestraszyłem się pszczoły. Widzę, że ma... Enter a large... To jest wielki... No. Villager. Villager, słyszeliśmy. sto sześćdziesiąt dwa. They came at night, breaking the doors of our homes and dragging us into the night. Co? Ktoś przyszedł i chyba się noc wtedy zadziała, nie wiem. They were our neighbors, our friends and family. A! Czyli chyba pod osłoną nocy odwiedzili nas, nie wiem. Yy, our friend, I couldn't believe what he has done to them. Co on im... Z... Czyli oni byli zherobrajnowani. I to opowiada chyba villager. He has done to them. A man, they called him Robert, took my brother first. I heard the lever pull and the trapdoors open. I couldn't look up. I just couldn't. The men of my village are whispering. Dobra. They want to ambush the guards while they are distracted. Robert, look at me. I'm next. Nie. Dobra. Zwykły villager. Robert.
Dobra. Jesteś uwolniony. Kowadło. Kowadło wezmę. Co jest? A ja zostać rybakiem bez kitu. Dobra, widzę. Ja, mi się wydaje, że to będzie koniec tego odcinka. Yy, ja tutaj może... Le... To jest ta dźwignia. Dobra, widzę. Oga- poogarniamy sobie to później. Ja tu chyba pomieszkam trochę. No i oczywiście widzimy się w następnej części. Na razie.